Nowy. A, i nie naciśnij, idiota. O. Hej. <laughs> Hej, hej widzowie.
Hej, kurwa, no dawaj.
Powiem wam, że dzisiaj będziemy testować
Co będziemy testować?
plasma pump, ale nie tak blisko ryja, bo znowu jak Rudolf wyjdę.
Pokaż to. Dobra, ale to daj, bo chcę ten.
I to jest odżywka do testowania, którą dostaliśmy, uwaga, pół roku temu i dopiero ją testujemy, ponieważ nie mogliśmy się do tego zebrać, chociaż zjedliśmy już 2/3 tej odżywki.
Plasma pump. No.
Dzisiaj nas natchnęło na zrobienie zajebistego treningu i właśnie z szuflady dzisiaj kurwa <laughs> wyciągnąłem plasma pump.
Dobra, cicho.
<laughs>
Pawle, powiedz wszystkim, co będziesz dzisiaj ćwiczył, używając plasma pump.
Ja oczywiście odżywki tego typu używam na super zajebiste treningi i dzisiaj nie będzie wyjątkiem. Zrobię klatę. Siłowo klatę.
Ja oczywiście nie zrobię, nawet nie wiem, co zrobię, zobaczymy, wyjdzie w praniu.
Ale nogi na pewno, bo ty tylko nogi możesz robić, a na nogi też bardzo, bardzo są ciężkim treningiem.
<laughs>
Także
No.
dlatego musimy dzisiaj się czymś posilić, jakąś przedtreningówką, żeby była siła i pompa. Ale zrobimy kilka z głównych serii, kilka ujęć i pokażemy wam później w naszej skali, w naszych kryteriach ocena.
No. W szatni ocenimy.
Owca nie testuje, ponieważ ma problemy chłopak z sercem, nie jest do końca dysponowany.
Owca testuje z nami?
Sorry owca, że to mówię, ale no tak jest, nie bierze już przedtreningówek.
Dobra. Dalej, dalsza część filmu będzie, jak będziemy seksowni i spoceni, także elo.
Pozdro. Dobra, będziemy nasypywać plasma pump, tylko jest jeden problem, bo trzymałem kilka miesięcy w szafie i zrobiły się takie kuleczki.
Co się stało? Czekaj, bo nie było widać. O, widać, dobra. I co z tym zrobisz?
Teraz porada Pączka, co zrobić, jak tak się dzieje. I nie ma kulek.
Kurwa, powiem ci, sprawne masz te ręce.
Nie ma prawie wszystkich kulek. <laughs> No, ale...
Ja powiem ci, sprawne masz te ręce całkiem.
No. To było szalone, ale wiecie, ja taki jestem. Ile sypiemy? A, trzeba przeczytać.
No.
25 gram to jest porcja, czyli podejrzewam, że cała taka skówka.
Zrób na dwóch od razu.
To jest porcja sakera.
No.
Ja jestem dobrej myśli, bo jak kiedyś używałem tej odżywki, to naprawdę działała. Zobaczymy jak teraz. To jest moja porcja.
Bonus.
I bonus od spączka.
<coughs> Dobra, twoją wodą zalejemy. Moja będzie cała. Oh yeah. Oh yeah.
Czujesz to? Czujesz tą energię?
Oh yeah.
Ej, i wiesz, że mam ograniczenie do 15 minut, nie możemy tutaj cały dzień.
Czekaj, powącham. Ej, grejpfrutowe to jest?
Nie wiem, jaki to jest smak. Kojarzysz nitrobolon kiedyś? Taki fruit
No, fruit punch.
punch?
To jest fruit punch?
Coś takiego, no.
Pachnie grejpfrutem, ale ładnie pachnie. Dawaj.
Ale czekaj, bo tu smak ma być.
Dawaj, bo 2 minuty, bordo. Mieszaj, a ja będę sweet grapefruit, kurwo.
Ale fruit najlepszy.
<laughs> Ale fruit punch.
Nie, bo... No kurde, we fruit punchu masz dużo takich cytrusów, nie?
Sweet grapefruit to jest coś dla mnie, bo ja nie lubię grapefruitów, bo jest gorzki.
A, ty! Mamy ten. Mamy plus. Szybko się rozpuściło.
O, dobrze. I nie ma piany.
Dobra, i patrzmy ile... Piana to w białku raczej. Ile to jest mililitrów?
No ale i w tych się robią, nie?
300, tak? Czyli muszę wypić 150.
No, drinkuj, drinkuj.
Patrz, jakie uda wielkie mam.
Kurwa, to teraz? Po tym jak wypiłeś te kurosy?
Bo tak, bo normalnie tu mi się kończą.
Ja pierdolę, dawaj, też chcę takie.
Czekaj, to nareszcie łyżek. Reszta dla ciebie.
Nie musisz mnie już nagrywać. Ty ojebałeś więcej. 130 zostało.
Dobra, już się nie nagrywam jak do końca.
Mocny smak.
Ale mi smakuje, taki jakby
Mogli więcej wody, ale jest fajne.
według mnie naturalny taki pomarańczowy, nie?
Słodko-kwaśny taki.
Smak. Jakby tak wycisnąć z pomarańczy sok.
Pomarańcz bardziej.
Taki to jest smak.
Pomarańcz bardziej, no. Fajne.
Dobra.
Tylko za mocne.
Dobra, nara.
Wygląda, jakby ktoś robił, ale nie wiem. Dominik, robi tu ktoś?
Swinging in the backyard, pull up in your fast car.
Owca jaki wielki, nie? Co powiesz o serii?
Że jest w miarę dobrze. Tak. W miarę dobrze, gdyby mnie tu coś nie zabolało.
Owca, zepnij cyca. Oh yeah.
Czekałem aż ten.
Po co go nagrywasz?
Bo musimy mieć footage.
Dlaczego? To jeszcze nie nagrałeś.
Do pumpa. Musimy zobaczyć, jak Sakerowi pójdzie na odżywce. Co na...
Wcześniej robiłem na jedno powtórzenie tym ciężarem.
A ty brałeś? No.
Patrz, plasma pump.
No widziałem.
A, że to treningówka, także...
A co to? Plasma pump, człowiek. 8 razy więcej siły.
Saker. Nie boisz się o stawy, jak taki progres w sile?
Mam plasma pump w stawach, są bezpieczne.
No i wiadomo, Saker się sprzedał. Każdy teraz widzi. Muszę cię nagrać, że jesteś, żebyś był w filmie.
Zagadka. Co leci u mnie teraz na telefonie?
Po co nuciłeś?
W komentarzach piszcie na dole.
Kto zgadnie, co leci u owcy na telefonie, dostanie koszulkę.
Podpowiedź, szósty odcinek. Podpowiedź. Szósty odcinek.
A i... No dobra, a to nikt nie zgadnie chyba. Nagrywaj nasze podsumowanie, później dodasz coś od siebie, co tam chciałeś. Ale najpierw podsumowanie masz.
Nie co tam chciałem, tylko wprowadzałeś ludzi w błąd.
Masz.
No poczekaj, zdejmę rękawiczkę.
No masz.
Daj. No co ty robisz?
No masz.
No i po co mi tak to dałeś?
No, nagrywaj.
No. Pod kioskiem. Pozdro.
No, jesteśmy pod kioskiem.
W Warszawie.
Jesteś i po treningu.
Kiosk pod Warszawą. Tfu. Pod kioskiem w Warszawie.
Dobrze.
I... Siema,
Siemanko, Artur.
Cześć!
nagraj Artura. To jest Artur.
Robimy podsumowanie odżywki i właśnie wszedłeś w kadr.
Artur jest spoko, bo też ma problemy z barkiem, lubię takich ludzi.
<laughs>
O, zobacz, kolejni znajomi.
No. Siemano.
Cześć.
Nagraj kolejnych znajomych.
Siema, siema. Coś po treningu?
Nie ma tak jak znajomi.
Tak, podsumowanie po
No końcu
Robimy recenzję
treningu.
kiosk.
plazma pump.
Miłego weekendu, panowie.
No wzajemnie, cześć Artur.
Dobra, to nie przeszkadzam.
No cześć, cześć, dzięki.
Także jak zwykle trzy kryteria do oceny.
Siema. Dobra, żartowałem.
Zaczniemy. Na razie.
<laughs> Cześć.
Zaczniemy tak.
Dobra, mów.
Pompa, siła, wyjebanie i pączek zaczyna.
Wyjebanie.
Pompa 6,5 na 10. I to nie wiem w sumie, czy to przez odżywkę, czy nie, ale po prostu słaby trening dzisiaj zrobiłem, bo mnie zaczęła klata boleć, tak ścięgno, tak tu jest. Zrobiłem serię 120 na skosie i w ostatnich ruchach mnie tak zaczęło boleć i nie mogłem się nawet spompować, więc <laughs> nie wiem, co to jest.
Pamiętajcie, tu jest ścięgno.
Ale ty
Tak jak wiesz, głowa, ścięgno, <laughs> łokieć, kurwa, jakby tylko jedno ścięgno było.
jesteś studentem. <laughs> Dobra. Także pompa nie była wielka, oceniam 6,5 na 10, ale nie jestem przekonany, czy jakbym zrobił bardziej pompujący trening, to by nie była 10 na 10, więc to tutaj strasznie subiektywna ocena.
Ścięgno Majewskiego. Tak jak skorochód Majewski, dobra.
Siła No siłę oceniam na dobrą. Ostatnio muszę powiedzieć, że z kilogram lub półtora straciłem na wadze, troszkę mniej jem, ale siła nadal jest spoko.
Historię swojego życia wam teraz będzie opowiadał.
To robię 8 na 10 siłę. I wyjebanie, czyli pobudzenie i tak dalej, to muszę powiedzieć, że też było dobrze, bo już zacząłem mrowienie czuć po 10 minutach na twarzy. Nie mamy chyba treningu bica nagranego.
Ile minut on mówi już?
3.
Nie mamy treningu bica nagranego, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Czyli oceniam 8 na 10 energię. Wyjebanie. Czyli 6,5, 7 i 8.
Mhm. Weź zmiksuj tak, że to robisz 3 razy, to będzie fajne.
Czyli generalnie, ale to odżywka jak dla mnie bardzo dobra i możecie to zauważyć po tym, że już 2/3 jej zużyłem przed tym testem, także wiem, co mówię. Jest troszkę, jeden minus bym powiedział, że trzeba dosyć dużo brać, bo 25 gramów.
Słowo honoru, nie? 4 minuty?
Jest tam troszkę cukru, no ale nam to nie przeszkadza, bo to nie jest jakaś duża ilość. Także mi się to kojarzy, ta odżywka bardzo dobrze.
Już nie czuję się głupio, jak ludzie przechodzą pod roku kręcenia.
Jest jedną z pierwszych odżywek, które brałem kiedyś. Coś mi się to w stylu nitrobolonu ta odżywka była.
5 minut?
A
3:36.
Dopiero?
nitrobolon bardzo dobrze też na mnie działał i jeszcze smak też spoko, pomarańczowy w ogóle nie ma niektóre dobre odżywki, jeżeli chodzi o działanie, jakiś Dorian czy Napalm, są niedobre w smaku, a tutaj był zajebisty coś jak karbo pomarańczowe,
Sweet grapefruit, a smakowało jak pomarańcz.
więc polecam, generalnie polecam. No i to by było tyle.
Polecasz to? Dobra, bo tak gadałeś, a już wszyscy nie wiedzą.
Nie, tak, polecam, ja używam
Czy polecasz ten suplement generalnie?
Cenę daj ostatecznie.
raz w tygodniu.
Tak czy nie? Szczerze.
7 na 10 ostateczna ocena i używałem tego produktu mniej więcej raz w tygodniu swego czasu.
Używałbyś go więcej niż miesiąc?
Tak, ale robiłbym jakieś przerwy, bo jednak się przyzwyczaiłem, dlatego tylko raz na tydzień go używałem. A ostatnio o nim zapomniałem, ale myślę, że zużyję go do końca.
Okej, czyli
Dlaczego tak blisko?
dziękujemy ci za recenzję.
No.
Pączku, teraz Shaker.
No. Siema.
Harlem Shaker.
Nikt już nie ogląda filmu, bo Bączek pierdolił 5 minut, ale pewnie dorzucę swoje 3 grosze.
<laughs>
Zajebista pompa była, robiłem łapy leciutko, no bo wiadomo, bark. Dołożyłem sobie łydy, w łydach też zajebista pompa, także pompa daje...
Zdjęcie z łydek możemy wrzucić.
Gdzie? O, zdjęcie.
Zdjęcie z łydek.
Jest już wrzucone.
Właśnie widzicie moje łydki.
A, na gimnazjosach.
Ale na filmie wrzucimy.
No. Także pompa dałem 10 na 10, naprawdę zajebiście, mimo że tam psim ciężarem machałem.
No.
Wyjebanie, byłem śpiący zajebiście, bo zmęczony po zajęciach. Także też wysoko, tu dam 7 na 10. I co zostało? Siła? No kurde, ja bym wyjebał tą siłę z ocen. Siła, no nie umiem nic powiedzieć, bo tak jak powiedziałem, robiłem niskim ciężarem.
Mhm. Też to zależy od dnia, jaką masz siłę, nie?
Także 8,5 na 10, jeśli dobrze liczę.
Dobra.
Dobrze liczę? 8,5 na 10.
Czyli tak wysoko nawet?
Fajne. No.
Ale musimy tą skalę trzymać tak, bo wiesz, 8 to jest już
I w smaku dobrze. Smak dodają zamiast siły.
No to może właśnie smak.
na serio, 8 to już jest na serio dobry suplement pobudzający.
Naprawdę dobry.
Nie, tak, on działa.
Naprawdę dobry.
Na pewno, jeżeli ktoś weźmie ten suplement, nie sądzę, żeby był niezadowolony.
Okej. Odczuję na pewno.
Jeszcze o cenie możemy powiedzieć, cena jest przeciętna, jak to w takich suplementach bywa, tam 100 zł z hakiem to jest normalna cena. Jestem przekonany, że jak ktoś weźmie, to będzie zadowolony. Także owca, możesz podsumowywać tą
Pokaż swoją mordeczkę.
Czekaj.
swoją...
Cena jest ok.
Chciałeś dodać coś? Tak, no normalna, jak z każdej innego staka.
Reasonable price, dowodo mogąca cena.
Mhm. Chciałeś dodać o tym.
No daj, nagrywaj. No bo jeszcze o tej chorobie, bo Pączek jak zawsze, bo Pączek
Właśnie, bo ja powiedziałem na początku, że owca ma problemy z sercem.
Tak już nikt nie ogląda, ale powiedz.
No wiem, ale powiem dla zasady, bo Pączek wystrzelił, że mam chore... Kurde, ale mi to świeci. Chore serce, nie? Ale jako materia faktu nie ma żadnej patologii w tym sercu, ale są rzeczy, na które no, po tej wizycie w szpitalu zacząłem zwracać uwagę, bo tam w wieku 12 lat już miałem za duże te serce, miałem serce 20-latka w wieku 12 lat,
Kolejne 5 minut pierdolenia.
bo sportu było dużo od małego. No i jeszcze mam tam niedomykalności zastawki mitralnej i trójdzielnej, dlatego po prostu ze względu na to, no żeby bardziej o siebie dbać,
Ten jaki, zobacz, stary kurwa anatomik. Trójdzielna zastawka.
dlatego ze względu na to, że doceniłem zdrowie po szpitalu, to i zmieniłem trening i jednak co najwyżej to biorę sobie kofeinę, kawę przed treningiem.
Owca docenił zdrowie po szpitalu i skręcił kostkę, robiąc łydki. Pozdro!
Tak, i dlatego co najwyżej, co sobie czasami wezmę na ten czas przed treningiem, to jest kawa i to mi wystarcza.
<laughs> Tak.
Myślę, że to wystarczy.
Jasne. A ja jestem zdania ogólnie, że kawa jest bardzo dobrym suplementem przedtreningowym.
Pokaż swój ryj, jak mówisz.
Osobiście polecam kawę, nie musicie brać żadnych stacków, kawa jest zajebista. Pozdro. Chcesz się pożegnać?
Nie. Cześć, no.
No, cześć, pozdro.
Cześć.
Mhm.